Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy jeszcze chwilę we Wrocławiu i chciałbym troszeczkę zwiedzić to miasto pod względem kebabowym. Co prawda byliśmy już tutaj jakiś czas temu, prawie rok temu mi się wydaje, i jedliśmy jakieś kebaby. Konkretnie jedliśmy tutaj Neobab, taki kebab, który był na tamten moment uważany za najlepszy w tym mieście, no bo ja też zawsze Was pytam, co tutaj się je, co się tutaj szanuje, co tutaj się liczy w ogóle. On wygrał w waszych polecajkach, sprawdziliśmy go i pamiętam, że on mnie zachwycił. Pamiętam, że tam było... <laughs> Pamiętałem go jako taki cebulowy kebab. Tam było mnóstwo cebuli i mięsa tak niekoniecznie dużo. Dzisiaj zajmiemy się trzema kolejnymi kebabami we Wrocławiu. Jeden wybrałem ja, bo wydaje mi się być to ciekawy temat. Jesteśmy już w zasadzie pod nim, ale o tym zaraz. Drugi wybraliście wy i teraz już jak was zapytałem, to nie mówicie, że Neobab jest najlepszy. Teraz mówicie, że najlepszy jest właśnie ten drugi, czyli Homos. Jako trzeci kebab dzisiaj pójdziemy sobie i sprawdzimy kebaba braci Malczyńskich. Nie wiem, czy trzeba wam ich przedstawiać. Kiedyś youtuberzy, teraz chyba bardziej freak fighterzy. Nie orientuję się za bardzo, bo przyznam szczerze, że nie śledzę ich poczynań. Wiem tyle, że otworzyli kebaba. Jest to nano kebab we Wrocławiu. Oni w ogóle pisali do mnie o współpracę jakiś czas temu. O tym powiem wam już przy okazji testowania ich kebaba. Współpracy nie przyjąłem. Idziemy. No i przed nami pierwszy lokal, czyli po prostu kebab. Mięso rzemieślnicze, oryginalna receptura, kebab podobno kraftowy. Kraftowe to, kraftowe tamto, to jest takie gadanie. Ten kebab ma po prostu być dobry. Skoro jest rzemieślnicze mięso, no to zgaduję, że nie będzie to mielonka, że nie będzie to kula mocy, że rzemieślnicze, no to chyba, że robią je sami, bo to już takie jest rzemieślnicze, to chyba jest już nadkraftowym nawet, nie?
To już pomocne słowa.
Dzień dobry. Poproszę lawasza, mięsko mieszane.
Lawasz standard, mega.
Standard, standard. Mięso mieszane, sos mieszany i to wszystko. Jeśli można go na pół przeciąć tylko.
Dobrze, i to na... Y, tak. I to będzie na miejscu?
Super. Do ręki od razu. Co mamy za mięcho? Widzę kurczaka i baranina.
I baraninka.
To jest tylko baranina?
Y, tak.
Bo pity nie ma. Czy jest pita?
Y, mamy pita.
To pita. Wczoraj zapytałem was na Instagramie, jak tutaj z tymi kebabami, jakiego kebaba polecacie i kurde, duża część odpowiedzi to było żadnego. Nie polecamy żadnego, że we Wrocławiu to jest ogólnie lipa z kebabami.
Okej.
Bardzo dużo osób, zdecydowana większość polecało ten hummus, czy tam hummus, nie pamiętam jak to się nazywa. Sporo osób polecało malczyńskich i też sporo osób pisało malczyńscy, ale nie jadłem, tylko po to piszę, żebyś sprawdził. W ogóle drogi jest dosyć. Mamy zawiniątko przekrojone na pół, dwadzieścia dziewięć złotych. Nie wygląda to jak taki wypakowany mięsem kebab. No na ciasto nie będę mógł narzekać, bo sobie sam wybrałem to, co chciałem, więc o tyle dobrze. Baraniny żadnej nie czuję. Żadnej, stary.
Zero aromat baran?
Nie. Szukam tej baraniny. Z tym mięsem też podobno jest tak, że im starsze jest to zwierzę, tym bardziej czuć ten posmak.
Okej.
Więc może to jest młode. To jest jagnięcina wtedy. Nie czuć tu żadnego barana. Powiem ci tak, na pierwszy rzut oka myślałem, że jest mało mięsa, ale nie, no jest takie, powiedziałbym, pół na pół. No też nie jest, nie jest to jakiś mega mięsny kebab. Kurczaka w ogóle nie czuję, przyćmiły go te sosy. Dosyć mocno czuć czosnek tutaj. Pikantny, no to tak lekko daje o sobie znać, tak wiesz, on się stara tam coś zagadać, ale jakby, no może trzeba by było tutaj wziąć po prostu kebab ostry, żeby to rzeczywiście było ostre. Coś tutaj gorzkiego czułem i znalazłem już przyczynę. Rukola tutaj jest.
Uła.
I to jest naprawdę tak, że od pierwszego gryza czułem już gorzkość, tylko jej szukałem, nie wiedziałem, czy to jest pekinka, bo czasami taka pekinka przeleżała, też jest gorzka. Uważam, że rukola do kebaba w ogóle nie pasuje. To smakuje trochę jak ten woło kebab w Katowicach. To mięso nie jest jakoś mocno przyprawione, nie ma pazura, więc ta gorzkość tej rukoli tutaj jest naprawdę takim jednym, myślę, że z głównych smaków. No nie wiem, no.
sto procent baran. Trochę jak zadałeś to pytanie, widziałem na pani ten wyraz twarzy, że chwilkę się zastanowiła. No nie wiem.
Nie ufasz?
Jakoś tak, jakbym miał sto procent barana, od razu bym powiedział i był tego taki święcie przekonany. Pani miała lekkie zastanowienie po prostu.
Było zawahanie.
Było lekkie zawahanie, ja to zauważyłem. Mm. Wcześniej bym powiedział, że po prostu czuję coś gorzkiego. Teraz jak to odkryłeś, wiem, że to jest rukola. Kawałek pekinki też się znalazło, ale proszę Państwa, to co mnie bardziej tutaj zastanawia, to kawałki marchewki. Po dwóch kęsach w ogóle nie czuję baraniny. Mega podejrzane. I ten kurczak też gdzieś tutaj zniknął. Kompletnie go nie wyczuwam. W każdym kęsie czuję, że są gorzki. Za dwadzieścia dziewięć złotych nie przyjechałbym tutaj. Jeszcze trzeba wziąć pod uwagę to, że ten lokal jest tak naprawdę na końcu Wrocławia. Kompletnie na takiego kebaba za dwadzieścia dziewięć złotych bym tutaj nie przyjechał. Niestety.
No jedziemy na następnego, jedziemy na tego, który niby jest najlepszy teraz według widzów. Tego ja wybrałem, bo wydawał mi się ciekawy. Jak wpiszecie sobie w neta kebab Wrocław, no to to wyskakuje. Jest napisane kebab kraftowy, kebab rzemieślniczy, no to mówię, kurde, jedziemy, no jakiś kozak. No nie wróciłbym. Nie wróciłbym.
Ja tak samo.
No i dobra, jesteśmy już pod drugim lokalem i jest to według was, według widzów, czyli można chyba powiedzieć, że według mieszkańców najlepszy kebab w mieście.
Naprawdę?
Hummus?
Hummus?
Hummus kebab? Najlepszy? Wygląda jak zwykła buda z kebabem, pokroju Mim Kebab w Gdańsku. No ale słuchaj, pozory mylą, już nieraz to się potwierdziło. Bez zbędnego pitolenia zapraszam, hummus kebab, najlepszy w mieście.
Siema, bardzo dobry wybór.
Siema. No podobno najlepszy właśnie słyszałem.
Polecamy serdecznie.
Okej. Co my tu mamy? Pita, mięso, surówka, sos, pita ekstra, czyli po prostu zwykła pita z serem. No jest zestaw, jest boks, jest jakiś hummus z mięsem. Myślę, że skupiamy się na tym, co wszędzie, no czyli po prostu pita.
Tu dla pana X L.
Poproszę pitę średnią, mieszane mięso, mieszany sosik. To jest wołowina, baranina? Co to jest?
E, tu ogólna pana mięsa mieszana wołowina baranina, lekka baranina, tak.
Wołowina, baranina. Okej, dobra. Yy, na pół go damy radę dziabnąć?
Oczywiście na pół można, ale najbardziej robimy dla pana na przykład tej sama cena można robimy taka dwa mała pita.
Super.
Że tu jest będzie, nie będzie na pół, bo na pół po prostu
Okej. I tak robicie? Tak się da?
tak robimy, tak.
No dobra.
Czasami jak jest, to, to robimy, nie ma problemu.
Dobra, czyli będziemy mieli dwa małe w cenie średniego. Okej. Chciałem zamówić średniego za dwadzieścia pięć złotych. Poprosiłem pana, żeby mi to przeciął na pół, ale pan zaproponował, że w tej samej cenie może zrobić po prostu dwie małe pity.
No i widać, że się kręci ogólnie. Tu jakiś dostawca, tu coś ten, no lokal pełny. Co prawda nie jest trudno go zapełnić, bo lokal malutki, ale no widać, że się kręci. Kręci się też kula. Kula wołowo-barania. Jak pan to powiedział, baraniny mało, czyli że tam po prostu mały procent. Wolę usłyszeć coś takiego niż to, że w kebabie jest sto procent baraniny, której w ogóle nie czuć.
Lepsza szczera prawda niż najgorsze kłamstwo. Lepsza najgorsza prawda niż najlepsze kłamstwo. Tak się chyba mówi.
Lepsza bolesna prawda niż, niż dobre kłamstwo.
Dobra. No ale z tego, co ja jeszcze słyszałem swoim gumowym uchem, to ten lokal podobno, o który pan się stara, będzie miał sto dwadzieścia metrów. To całkiem sporo, już kilka stolików wejdzie.
No, może ze trzy kule się będą kręcić zamiast dwóch.
To, co mi się ogólnie podoba tutaj w tym lokalu, to pan jest mega kontaktowy i jest taki serdeczny.
To nie jest tak, że w poprzednim lokalu panie były niemiłe, też były miłe, tylko tu jest tak jakoś swojsko tak w tym lokalu jest po prostu.
Tak jest.
No. Czekamy na kebab i nawet jest kawałek ogródka, proszę państwa. Co prawda nie ma krzeseł, są same stoły, ale po turecku dałoby radę usiąść.
Pokaż.
Ja nienawidziłem, nie umiałem nigdy po turecku siedzieć, stary. Nie umiałem tak się wygiąć tych nóg, tak zrobić. Nienawidziłem, najgorsza pozycja do siedzenia, siedzenie po turecku. Moja zmora z przedszkola, bo kazali siadać po turecku. I był bunt, ja nawet nie wiem, czy nie było akcji typu, że moja mama musiała iść powiedzieć, że on nie chce siedzieć po turecku, że, ma, że mają mnie nie męczyć, żebym siedział po turecku. <laughs> Pamiętam, że był taki dywan jakiś i to chyba na jakichś tam zajęciach konkretnych był. Musiało tak być, no bo nie tak, że cały dzień się siedziało po turecku. Była jedna taka jakaś lekcja, czy jedne zajęcia, że był dywan i musieliśmy siedzieć po turecku. I normalnie jak siedziałeś inaczej niż po turecku, to była spruta, że musisz siedzieć po turecku. Umiesz siedzieć po turecku?
No wiesz, to rzadko tu w takiej pozycji siedzę, nie?
Ja byłem dosyć pulchnym dzieckiem, pewnie po prostu mi kurwa było niewygodniej, dlatego nie chciałem tak siedzieć. Dobra. Słuchajcie, nie obyło się bez gratisów od pana. Pan jest bardzo, bardzo miły, naprawdę. Dostaliśmy tutaj jakieś takie, nie wiem co to jest, jakiś pakunek. Chyba frytki, no. No frytki. Frytki takie stare, no nie będę kłamał, trochę dają olejem. Takim, wiesz, tłuste, nie są odsączone od tego oleju i go trochę czuć. No ale frytek nie testujemy, miły gratis. Pan tu zrobił po swojemu w ogóle. Mimo to, że zamówiłem co innego, pan zrobił co innego. Nie wiem, czy pan nas kojarzy, czy nie, ale postanowił nam dać jeszcze tutaj sosiki osobno, żebyśmy mogli ich spróbować. No i zrobił nam dwa małe kebaby. Nie zrobił tak, jak chcieliśmy. Nie zrobił mieszana, mieszana. Jeden jest z kurczakiem, drugi jest wołowo-barani. Powiedział, że nam tak zrobił, żebyśmy sobie spróbowali. Wolałem mieszana, mieszana, nie ukrywam. Granat?
To jest, proszę państwa, kebab z granatem.
Ostro ty. W ich logówce był napis kuchnia libańska. Może to jest jakaś taka inna inspiracja właśnie kebabem. No kebab z granatem to jeszcze nie widziałem, stary. Tak wygląda mały kebab, to znaczy tak wygląda teoretycznie pół średniego kebaba. Bo tak jak wam mówiłem, poprosiłem średnią pitę, ale pan zaproponował, że po prostu zrobi nam dwa maluchy. Żeby ich nie przekrajać na pół, tylko żebyśmy mieli. Okej. Ale jaja z tym granatem. Pierwsze co, bardzo soczysty kurczak. Tłuściutki kurczak. Nie ma mowy o suchym mięsie tutaj. Poczułem tego granata, coś mi tam strzeliło i lekko przez chwilę było słodko. Ogólnie chyba można powiedzieć, że lubimy, jak w kebabie czasami jest coś słodkiego. Jak od sosu tutaj nie bije jakaś specjalna słodycz, no tak od granata tutaj się zrobiło słodko przez chwilę. Ciekawe, czy on jest po całości, czy tylko tak, wiesz, na górze sypnięty na zachętę?
Ten sos jest trochę majonezowy, lekko czosnkowy, nie jest słodki, jest taki bardziej w kwasek wchodzi. Tu jest taka pucha, taka wiesz, z koperkiem. Do końca mi tutaj nie siedzi ten koperek, ta surówka mi nie siedzi. Jest tu trochę klimat takiej sałatki obiadowej. Najgorsza tego typu surówka starej była w kebabie Kings w Szczecinie. Nie wiem, czy pamiętasz.
Mhm.
Ten kebab się zamknął w ogóle. Taka ciekawostka. Ogórek kiszony też tutaj występuje. Ta surówka mi do końca nie leży, ale sam w sobie kebab jest naprawdę soczysty. Ostrego tutaj jeszcze sosu nie poczułem, także raczej słaby jest ten ostry. Ja jakbym chciał go zjeść ponownie, prawdopodobnie wziąłbym bez tej surówki go. Swojego czasu ja w ogóle jadłem kebaby tylko bez surówki. Miałem taki etap w życiu, na początku kebabowej przygody. Jest granat tutaj dalej. Ten granat jest fajny. Mi się to podoba. Tylko ta surówa tutaj jest za bardzo obiadowa dla mnie.
Okej.
Powtórzyłbym go, ale raczej w innej kompozycji właśnie.
Siema.
Jak wam smakuje kebabik z humusa?
Siema, co tam? A ty co myślisz o nim?
No my dostaliśmy w ogóle z kolegą teraz frytki w gratisie i ciekawie w ogóle smakują.
My też.
Jakiś taki sosik czy tłuszczyk wołowy? Ciekawie.
Wiesz co, chyba po prostu są tłuste. Tak mi się wydaje.
<laughs> Też możliwe.
Ale to dobrze, że wy je też dostaliście, a nie tak, że tylko my, bo nam też dał.
No, ale oceny mega dobre, cztery dziewięć.
No mówią, że najlepszy we Wrocławiu, nie?
Mega soczysty kurczak. Ten granat tutaj jak najbardziej pasuje, ale moim zdaniem kapucha do wymiany. Jakaś inna suróweczka by się tutaj przydała i byłoby naprawdę bardzo ciekawie.
Jestem trochę wkurzony lekko, że pan zrobił po swojemu. Wolałbym posmakować tutaj mieszana, mieszana po prostu. Wiem, że chciał być miły, ale trochę nam to delikatnie zaburza test.
Pokrzyżował nam plany.
Pokrzyżował nam plany mimo wszystko. No nawet jak spróbujemy osobno, to jakieś tam wnioski da się z tego wyciągnąć, kochani moi. Trochę tych kebabów już się w życiu zjadło. Ten kebab naprawdę po wyjęciu z folii wygląda ładnie. Pitka elegancko zawinięta, on jest taki fajny, podłużny. Granacik, no i sosiwo, maźnięcie sosiwa białego. I kuleczka wystaje, czeka na mnie.
Smacznego.
A wiesz, czym mi ten kebab trochę smakuje, stary? Starą Fenicją. Jak jeszcze Fenicja była dobra.
Pamiętam te świetlne lata Fenicji.
I Fenicja chyba też ma napisane libańskie coś tam.
Możliwe.
Kula sama w sobie jest fajniejsza, bo jest bardziej wyrazista, ma więcej przypraw, jest bardziej słone to mięso, bardziej się narzuca po prostu na język. Jest trochę bardziej sucha niż kurczak. Kurczak naprawdę zaskoczył swoją soczystością tutaj. Tutaj, nie wiem czy to widzicie, ale tej kapusty jest zdecydowanie mniej niż w tym kebabie z kurczakiem i od razu smakuje to lepiej. Może po prostu tej kapusty jest za dużo. Proszę ja ciebie, sos otri. On chyba ma domieszkę jakiegoś majonezu, bo to nie jest taki czysty sos chili, wiesz.
Możliwe. Wygląda jak taki sriracha mayo trochę po kolorze, można by było stwierdzić.
On jest taki pomidorowo ostry, bym powiedział. Jest lekko też octowy, ale jeszcze nie wpada w ketchup. Jest taki na granicy. Nie ma podjazdu niestety do mojego ulubionego sosu ostrego, jaki jest w kebabie Amrit, ale jest smaczny, jest go zdecydowanie za mało tutaj w środku w kebabie, bo nie czuć tej pikantności, a jak go sobie polejecie, no to naprawdę coś tam zaczyna lekko palić. Z kulą wołowo-baranią smakuje mi bardziej. Mieszana wersja byłaby na pewno dobra. Plus za granat, plus za pitę, plus za kurczaka, duży plus za kurczaka, bo był naprawdę dobry. Kula jak kula, ale ścięta cienko i nawet jedząc kebaba z samą kulą, której jak widzicie jest tutaj dosyć dużo, nie ma tego odrzucającego czegoś. Nie ma pasztetuli, nie ma tego pasztetowego posmaku. Jeśli za dwadzieścia pięć złotych tutaj się dostaje takiego kebaba jak dwa T, średniego, i jeszcze wziąłbym go z mieszanym mięsem, myślę, że byłbym zadowolony. Według mnie jest lepszy od tamtego. Ogólnie tak smakowo.
Od tego pierwszego.
Mhm, mhm.
Tak, zdecydowanie.
I znowu, mimo że tutaj jest kula, a tam niby było sto procent baranina, super mięso, smakowo lepszy jest ten. Kompozycyjnie jest lepszy ten. Chociaż i tak tu jest sporo do zmiany. No taka pucha. Nie jechałbym na pewno specjalnie na tamtego. To też nie jest kebab, na którego warto tutaj przyjeżdżać specjalnie do Wrocławia. Absolutnie nie.
Dużo bardziej mi ta wersja smakuje przez to, że jest mniej tej kapusty tutaj. Dużo regionalnych mieszkańców twierdzi, że to jest najlepszy kebab tutaj. W takim razie poprzeczka nie jest jakoś wysoko ustawiona, no ale ten kebab jest do zjedzenia. To jest taki kebab po prostu, jak masz ochotę na kebab, jesz kebab, idziesz sobie dalej.
Tak, no. On jest niezły w porównaniu do tego, którego jedliśmy przed chwilą. Ale tak ogólnopolsko, jakbym miał powiedzieć, no to póki co Wrocław nie stoi kebabem. Następnym razem, jakbym tutaj trafił, biorę tak, mieszane mięso, samo mięso, może z granatem tylko.
Aha.
No i sos mieszana po prostu. Szału nie ma, ale rozumiem, że ten kebab może zbierać rzesze fanów. No jeśli nie ma tutaj nic ciekawszego. Nie wiem jak ci malczyńscy, no musimy to sprawdzić i właśnie tam jedziemy. Polecasz kluczyk do Elantry?
Nie, nie polecam kluczyków i tych leskei, czy tam tych, wiecie, bezprzewodowego otwierania. Po roku posiadania samochodu rozładowała się bateria w pilocie i nie możemy nic zrobić, a jeszcze mamy jeden kilometr zasięgu, więc ciekawe, czy w ogóle gdziekolwiek dojedziemy.
Widzę, że tu są kioski, jak w McDonaldzie, taki powiew nowoczesności, to chyba sobie coś wyklikamy, nie?
A zaklikaj coś.
Na wynos do ręki, dokładnie tak. O, już widzę, że jest tortilla na pierwszym planie. Keps nano, tak? To jest zwykły, nie, nano klasyk. Nano klasyk średni. Sos mieszany, mięso mieszane. Jest mięso wołowe i jest mięso z kurczaka. Czyli żadnej baraniny nie ma, może to i dobrze. No i tyle. Jest fajna cena w porównaniu do tych innych kebabów. No dobra, numer sto sześćdziesiąt trzy, czekamy. Tak jak widzicie, malczyńscy dostali guzik za milion subów, a ja nadal takiego nie mam. I to już chyba oficjalne, co prawda gadałem coś na Instagramie o tym, ale powiem też to tutaj, na milion zjem flaki. Dla mnie to jest challenge, no. Nigdy nie jadłem flaków. Rollo, dwadzieścia trzy złote tortilla. Mam już kebabika, ale zanim go spróbuję, to wam jeszcze opowiem szybką historię. Mówiłem wam, że nano kebab malczyńscy pisali do mnie o współpracę i że jej nie przyjąłem, no i w sumie to jest cała historia, bo nie wiem do końca, o jaką współpracę chodziło, nie rozwijałem za bardzo tematu, bo tak jak wiecie lub nie wiecie, może teraz się tego dowiecie, nie wchodzimy we współpracę z żadnymi restauracjami, bo nie chcemy zaburzać, mogę to chyba nazwać, naszej autentyczności po prostu w tych opiniach, które dajemy. Tak jak wiecie, często jest tak, że nawet jak ktoś nam da gratisowe frytki albo nas zna, to i tak mówimy o tym daniu to, co tak naprawdę myślimy. Nie myślimy o tym, że ktoś był miły. No mówimy szczerze po prostu o jedzeniu, które testujemy. Wiem, że teraz ktoś mi na pewno wytknie w komentarzach współpracę z Popeyes, bo jak Popeyes wchodziło do Polski jakiś czas temu, to rzeczywiście wziąłem udział w tym i nagrałem rolkę z otwarcia Popeyes na Instagrama płatną, po prostu post sponsorowany. Ale wziąłem to też dlatego, bo jadłem Popeyes kiedyś na lotnisku w Turcji i wiedziałem, że mi to smakuje po prostu i że, że to nie jest jakaś lipa i dlatego też się zdecydowałem, żeby to po prostu nagrać. W tej chwili chyba już w ogóle nie wchodziłbym w takie deale. Nie ukrywam, że tak naprawdę nie jest to do niczego nam potrzebne. Zarobki z YouTube'a są ok, więc nie trzeba robić rzeczy, które właśnie by wpływały na, na naszą autentyczność, na taką transparentność z widzem. Więc od razu im po prostu odpisałem, że nie wchodzę w takie deale. I to była taka ciekawostka, trochę to wam tak, trochę wam zarzuciłem taką wędkę na początku, żebyście po prostu obejrzeli film do końca. Także sorry za mały bejcik. Ja czasami wchodzę we współpracę z różnymi aplikacjami, typu jak ostatnio reklamowałem Dropsy, też z Betclickiem miałem współpracę dłuższą. Wchodzę w takie rzeczy, które nie są związane z jedzeniem, jakby z tym, co my robimy. No bo głównie to wszystko opiera się na jedzeniu, więc tykam się takich tematów, które po prostu jedzenia nie dotyczą. No i dobra, słuchajcie, mam tutaj kebaba. Jeśli chodzi o sam lokal, no to znowu jest full ludzi. Ja nie wiem, tak naprawdę do jakiego kebaba nie wejdziemy, to są ludzie. No chyba w tym pierwszym dzisiaj było najmniej, tak najbardziej pusto było. Oni mówią, że to jest kraftowe mięso? Tak mówią?
Nie wiem.
Ja nie wiem, czy oni mówili, że to jest kraftowe mięso. Szczerze mówiąc, nie dam sobie ręki uciąć. Mięso, które mamy w tym kebabie, tak jak widzicie, wygląda po prostu jak kula, tylko że jest ciemna. Czasami się właśnie ta ciemna kula zdarza, to jest kula wołowa i ja ją lubię. Ja ogólnie nie mam nic do tej kuli, zresztą tak jak słyszycie, kebab Mim w Gdańsku był mocno dosyć chwalony przez nas. Teraz przed chwilą ten hummus też miał takie mięso, no niekoniecznie w płatach. Okazało się, że ten hummus nawet bardziej nam smakował niż ten pierwszy kebab, w którym byliśmy, w którym była niby sto procent baranina. Także ja do tych mielonek nic nie mam absolutnie. No to, co nie jest git, to co nie trafia do mnie, do nas, no to jest oczywiście placek, w który ten kebab jest zawinięty, czyli tortilla. Tutaj mamy tortilkę, której fanem, jak wiecie, nie jestem. Były tam do wyboru różne kebaby. Był nano kebab z serem, był nano kebab nacho, chyba z nachosami, był jeszcze jakiś inny kebab z krążkami cebulowymi, jakby wybór jest dosyć spory. Na plus cena dwadzieścia trzy złote. Pomyślałem, jak go zamawiałem, że on jest dosyć tani, ale też trzeba przyznać, że to nie jest duży kebab. Dobra, jedziemy z nim po prostu. Hmm. Z tą tortillą też jest tak, że w jednym z miast się do niej przekonaliśmy trochę, pamiętasz? To były Mysłowice. Tam wszystkie kebaby, które jedliśmy, a zjedliśmy ich chyba pięć, wszystkie były w tortilli.
Mhm.
Tutaj mogę stwierdzić po jednym gryzie, że jest to podobny klimat. Mało czuć tą tortillę, jak się to je i wiem, że niektórzy właśnie przez to lubią tortillę, że nie ma zapychania się ciastem. Mięsa jest, powiedziałbym, że sporo. Ten pierwszy gryz naprawdę był mięsny. Warzyw też jest całkiem sporo. Jest pomidor, jest ogórek kiszony, jest cebula, jest tu jeszcze coś zielonego, chyba sałata lodowa, nie pamiętam, co tam było napisane, ale czuję chyba sałatę. Mięso bardzo mocno przyprawione. Jest to słony kebab, mocny w smaku. W porównaniu do tych dwóch dzisiaj, no to tutaj najwięcej się dzieje w ustach po prostu. Mięsko jest soczyste, nawet bym się chyba pokusił tutaj o stwierdzenie, że momentami ta wołowina może chrupnąć, mimo że jest to mielonka. Tak totalnie szczerze, całkiem niezły kebab. Doszedłem do sosów i czuję pikantność, lekką, ale chyba nadal najbardziej pikantny kebab dzisiaj. Uważam, że jest to najlepszy kebab, jaki dzisiaj zjedliśmy. Po prostu. Jakby zapakować go w pitę, myślę, że byłoby dużo, dużo lepiej, przynajmniej dla mnie. No po prostu to są moje upodobania. Nie jest to żadne kebabowe odkrycie dla mnie, totalnie nie. To nie jest kebab pokroju tantuni, pokroju tych takich prawilniaków kebabów z Warszawy. Jest to najlepszy dzisiaj kebab. Jakby miał pitę, byłby jeszcze lepszy po prostu trochę. Niezłe sosy, dobra jest ta wołowinka. Kurczaka nie czuję praktycznie w ogóle, ona mi zasłoniła całego kurczaka. Z dzisiejszych trzech kebabów wybrałbym tego.
Tak ci powiem.
Po tym teście kebabów w Mysłowicach chyba się okazało, że jest wielu zwolenników tej tortilli. No ta pitka dodaje jeszcze dodatkowego jakiegoś takiego charakteru. Ta tortilla to jest taka czasem papierowa właśnie.
No.
Pachnie całkiem nieźle i ten ogórecek kwasony tutaj jest, tak?
Mhm.
Jak w Amricie.
Trochę tak.
Hmm. Kiedyś polecaliście nam kebab we Wrocławiu, który nazywa się Neobab. Poszliśmy tam z wielką nadzieją, że zjemy coś naprawdę smacznego, a jedyny posmak, który pamiętam do dziś, to giga dużo cebuli. Ten kebab jest bardzo wilgotny, to mięsko też jest całkiem ciekawe, no i ten sosik ostry też jest delikatnie wyczuwalny, tak delikatnie muska tą ostrością. Naprawdę smakuje mi ten kebab. Byłem ciekaw, no bo wiadomo, często zdarza się tak, że te biznesy youtuberów i w ogóle influencerów są bardziej nastawione na to, że po prostu klient przyjdzie przez zasięg, a produkt jest raczej taki średni. Tutaj jest całkiem nieźle. Smakuje mi to. Powtórzyłbym go pewnie. Chociaż trochę od kebaba oczekuję czegoś innego, to pewnie bym go powtórzył, no.
Nie wiem, ile nano kebabów jest w Polsce, bo nie sprawdziłem, jak zwykle się nie przygotowałem po prostu do odcinka.
A nie możesz wpisać w mapy?
Mogę. Nano kebab jest jeszcze w Świętochłowicach, jest w Bytomiu i jest, jest jeszcze nano kebab Chropaczów, czyli w Chropaczewie? W Chropaczowie?
Jakoś tak.
Zjedliśmy już parę kebabów we Wrocławiu, czy to teraz na tym tripie, czy, czy wcześniej rok temu. I wydaje mi się, że z tych, co jedliśmy, to jest to chyba naprawdę najlepszy. Na pewno znajdzie się ktoś, kto powie, że gdzieś tam we Wrocławiu jest lepszy. Nie wiem, no bo wszystkich nie jedliśmy. Dajcie znać, może przy następnej okazji sobie to sprawdzimy. Jak na Wrocław jest naprawdę dobrze, w Warszawie no raczej by się tak plasował na takiego średniaka. No po prostu w Warszawie naprawdę mamy kilka takich kozaków, że ta poprzeczka już jest mocno postawiona, wiesz, na górze. Hmm?
Nie, ja już dziękuję.
No wiesz. Niby on był mały, ale jest naprawdę wypchany solidnie tym mięsem, no. Jeśli chodzi o Wrocław, to by było na tyle. Lecimy dalej. Następne miasto to są Katowice. Później lecimy do... A nie będę mówił w sumie.
Nie mów.
Nie będę mówił. Także zapraszam Cię do subskrypcji kanału, drogi widzu, jeśli nadal tego nie robisz, jest to odpowiedni moment. Te flaki na milion, myślę, że... Nie wiem, czy tego nie wytnę, bo nie chcę strasznie jeść tych flaków. No jeśli tego nie wyciąłem, to znaczy, że muszę je zjeść na milion.